Cześć, witam Was serdecznie w kursie Elektronika od podstaw. Na samym początku omówimy sobie budowę materii, ponieważ te zagadnienia z pewnością przydadzą nam się w przyszłości. Musimy wiedzieć, że każde ciało, czyli każdy przedmiot, który widzimy wokół siebie, jest zbudowany z atomów. Taki malutki, mikroskopijny atom, którego nie jesteśmy w stanie zobaczyć gołym okiem, składa się z jądra i z elektronów. Widzimy tutaj reprezentację takiego atomu, jest to atom miedzi. Po środku mamy jądro, a na zewnątrz mamy powłoki elektronowe i na samym końcu ostatnia powłoka, najbardziej istotna dla nas, to jest powłoka walencyjna, gdzie znajdują się tak zwane elektrony walencyjne, które będą brały udział w reakcjach chemicznych, a także będą odpowiadały za tworzenie nośników ładunków elektrycznych. W jądrze znajdują się obojętne neutrony, a także dodatnio naładowane protony. Elektrony, o których wspomnieliśmy sobie wcześniej, są naładowane ujemnie. Czyli mamy elektrony o ładunku ujemnym i protony o ładunku dodatnim. Atom taki jest elektrycznie obojętny, kiedy ilość protonów i elektronów jest taka sama. Ponieważ ładunek dodatni i ujemny się niweluje, dlatego właśnie w stanie spoczynku taki atom jest elektrycznie obojętny. Magia zaczyna dziać się wtedy, kiedy dochodzi do dysproporcji elektronów i protonów. Wtedy zaburza się równowaga elektryczna i dzięki temu właśnie powstają ładunki elektryczne. Mamy takie dwa podstawowe typy nośników ładunków elektrycznych. Są to elektrony i jony. Wiemy już, czym są elektrony i tutaj w nawiasie mamy podaną wartość tego ładunku elektrycznego, który tak naprawdę nie jest dla nas na chwilę obecną w ogóle istotny. A drugim typem nośników ładunków elektrycznych są jony. Elektrony jako nośniki ładunków elektrycznych będą występować głównie w metalach, a jony będą występować w elektrolitach, np. w bateriach. Podczas burzy, podczas takich wyładowań atmosferycznych mamy do czynienia z przepływem ładunków elektrycznych i w tym przypadku, czyli w gazie, możemy spotkać się właśnie z nośnikami zarówno w postaci elektronów, a także jonów. Jony to atomy, w których została zachwiana równowaga elektryczna. Mamy pierwszy przykład kationu, czyli jonu dodatniego i ten jon powstał poprzez oddanie elektronu. Widzimy, że jest tutaj Na+, czyli mamy nadwyżkę protonów w stosunku do elektronów. Oczywiście ilość protonów w jądrze nie zmienia się, zostaje na stałym poziomie, więc to, czy są tworzone jony dodatnie czy ujemne, zależy od ilości elektronów. Teraz mamy przykład jonu ujemnego, czyli anionu, gdzie mamy nadwyżkę elektronów. Czyli różnica jest taka, że kation sodu jest to atom, który oddał jeden elektron, dlatego ma nadwyżkę protonów, czyli ładunków dodatnich, A anion chloru to taki, który przyjął dodatkowy elektron i ma nadwyżkę jednego elektronu, czyli tutaj tworzy nam się ładunek ujemny, a tutaj tworzy nam się ładunek dodatni. Tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, w reakcjach chemicznych biorą udział głównie elektrony walencyjne, które są umieszczone na ostatniej powłoce i to właśnie na tej powłoce dodawane lub odejmowane są elektrony, które tworzą jony, czyli kationy lub aniony. Jak już wspomnieliśmy wcześniej, mamy dwa typy ładunków elektrycznych. Będą to ładunki dodatnie i ujemne. Ładunki różnoimienne przyciągają się, a ładunki jednoimienne odpychają się. Tutaj mamy reprezentację dwóch ładunków ujemnych, ale równie dobrze mogłyby tu być dwa ładunki dodatnie i to działałoby dokładnie w ten sam sposób. Pamiętajcie proszę o tym, że natura dąży do równowagi, dąży do zobojętniania. I tak samo jest z ładunkami elektrycznymi. Jeżeli mamy właśnie ładunki różnoimienne, to one będą dążyć do tego, żeby się ze sobą połączyć, aby zniwelować tą dysproporcję i aby się zobojętnić. Tak samo jest na przykład z balonem, który napompujemy. Zwiększamy jego ciśnienie w środku, czyli przekazujemy część energii w postaci ciśnienia i kiedy puścimy ten balon, on zaczyna sobie latać po pokoju do momentu, kiedy jego ciśnienie wewnątrz będzie takie same jak ciśnienie na zewnątrz i wtedy ta energia w całości zostanie wykorzystana na ruch. Tak samo jest z gorącą kawą, która ma energię skupioną w środku w postaci ciepła i zaczyna to ciepło oddawać do otoczenia do chwili, kiedy temperatura kawy czy herbaty zrówna się z temperaturą otoczenia. Więc wszędzie dookoła będziemy mieli do czynienia z zamianą energii, czy to będzie energia cieplna, elektryczna, mechaniczna, czy jakakolwiek inna. Pamiętajcie o tym, że energii nie da się wytworzyć i też nie może ona zaginąć. Tak samo jest z ładunkiem elektrycznym, nie może powstać z niczego i też nie może zginąć. Po prostu wszystko to, co nas otacza, to jest zamiana jednej formy energii w inną. I to jest bardzo ważna rzecz, którą należy zapamiętać, ponieważ to pozwoli nam zrozumieć kolejne zagadnienia, które pojawią się w przyszłości. Mówiąc o ładunkach elektrycznych, moglibyście się zastanawiać, w jaki sposób w ogóle powstają takie ładunki elektryczne. Wiemy już, że nośnikami ładunków mogą być elektrony albo jony, ale jak te jony są tworzone? Weźmy na przykład baterię. Bateria może wytwarzać prąd elektryczny za pomocą elektrolitu, który znajduje się tutaj w środku. Bateria ma dwa bieguny. Mamy tutaj plus, który stworzony jest z zupełnie innego materiału niż biegun ujemny, który znajduje się tutaj z drugiej strony. Ponieważ mamy tutaj do czynienia z dwoma różnymi materiałami, to te materiały będą reagować z tym elektrolitem, który znajduje się w środku, i ponieważ te materiały mają różną charakterystykę, to jeden z biegunów będzie chętnie oddawał elektrony, a drugi będzie chętnie te elektrony przyjmował, dzięki czemu na okładkach tych biegunów będą tworzyć się odpowiednio ładunki dodatnie i ujemne. Więc tutaj w tym przypadku ta energia elektryczna będzie tworzona za pomocą reakcji chemicznych. W taki właśnie sposób działają słynne baterie stworzone na przykład z cytryny czy też z ziemniaka. Jak widzimy tutaj mamy dwa różne materiały, czyli tutaj mamy gwóźdź, a tutaj mamy jakiś pieniążek miedziany. Dzięki temu jeden z tych materiałów będzie chętnie przyjmował elektrony, a drugi będzie chętnie je oddawał i za pomocą elektrolitu, czyli tych soków wewnątrz cytryny, zajdzie reakcja chemiczna z tymi właśnie materiałami i dzięki temu elektrony czy też jony będą mogły sobie tutaj przepływać i w tym sposobem będziemy mogli zasilić jakieś małe urządzenia elektryczne. Ale bardzo ważne jest to, żeby te materiały, które są tutaj wbite w cytrynę, były różne, żeby właśnie jeden z nich mógł przyjmować elektrony, a drugi je oddawać. Im więcej tutaj gwoździ wbijemy, im bardziej zwiększymy tą powierzchnię, tym lepiej będzie działała ta bateria, ponieważ ta reakcja chemiczna będzie działała na większej powierzchni. No i tak samo tutaj z monetami również. Im więcej ich tutaj powbijamy i połączymy razem, tym ta bateria będzie wydajniejsza.